Cześć Wam, witam na kolejnym filmiku. No wreszcie roboty porobione, zlecenia wykonane, no i od dziś dnia warsztat nieczynny będzie do odwołania, a ja tutaj zacząłem powoli się brać za, yy, za przygotowanie pomieszczenia pod odświeżenie. Bo tak jak wspominałem yy, wcześniej, na wiosnę były plany tutaj malowania, odświeżania. Później nie dało rady, bo robota, bo zlecenia. Później przeniosłem to na lato, w lato to samo. No i teraz mamy jesień już. No i, i tak dalej by się ciągnęło, więc roboty, zlecenia, które były, porobiłem, więcej zleceń nie brałem już, na tą chwilę nie biorę, bo do odwołania i więc trzeba się brać za, yy, za przenoszenie maszyn, spawarek, przygotowanie hali tutaj pod, pod malowanie, pod odświeżanie. Warsztat był wybudowany w dwa tysiące piętnastym roku, od dwa tysiące szesnastego zacząłem działać, no i tutaj już sufit jest bury, był biały, ściany tak samo. Teraz idzie zima, no i oświetlenie już na dworze słabsze, więc słabe odbicie jest. No więc, więc sufit będzie myty, a ściany będą odpylane, no i chyba pomaluję ich farbą białą, to jak było. Zobaczymy, może i posadzka zostanie odświeżona farbą drogową, bo też jeszcze się trzyma dobrze, ale zobaczymy, jak to będzie. No i jak zrobię tą halę, to będę działał tutaj z parkiem maszyn, bo też wymaga odświeżenia. No i tutaj maszyny zostaną też inaczej poustawiane, bo tam na, na zewnątrz jeszcze stoi tokarka, która była kupiona kilka miesięcy temu, stoi pod plandeką i też nie została tu zainstalowana, bo nie ma miejsca, muszę poprzestawiać maszyny inaczej. Tak więc po malowaniu będą inaczej ustawione, ale to będzie też w dalszej części filmiku. Tak więc ja się tutaj powoli biorę za, za sprzątanie i za przestawianie tutaj, yy, za wyjeżdżanie spawarkami, stołami. Po malowaniu będą zamontowane tutaj pochłaniacze spawalnicze w obiegu zamkniętym, są już kupione okapy. Tak więc yy, do tej pory tutaj były wyciągowe w tych kratkach sufitowych, tam są połączone rurami P C V, no i yy, jest wentylator wyciągowy, ale w zimę nie były włączane, bo mi wystudziło tutaj halę, jak ogrzewałem, bo to wszystko szło na zewnątrz.
Wentylator wyciągowy był na zewnątrz, więc mi tutaj wystudzało pomieszczenie. Były tylko włączane latem, no i w porze takiej, gdzie nie był ogrzewany warsztat tutaj z pieca nadmuchowego. Teraz, to jak wspomniałem, są kupione pochłaniacze i okapy w obiegu zamkniętym firmy G P P H. Z tej firmy co stoły spawalnicze, no i będą tu zamontowane dwa tutaj nad stołem spawalniczym i jeden tutaj nad stołem ślusarskim. I jest jeszcze ten miękki rękaw, tak, tak zwany słonik, to będzie punktowe wyłapywanie tam, gdzie się będzie spawało małe detale. Tak więc teraz już będzie sporo mniej dymów szło na, na, na halę. Dobra, ja się biorę tutaj za powoli za sprzątanie. Tutaj już zacząłem, dorobiłem kółeczka do yy, obrotowe do walcarki, bo ona stała tutaj na stałe przy tej bramie brązowej, a teraz można będzie nią wyjeżdżać. Cztery kółka obrotowe F I sto dwadzieścia pięć, dwa z hamulcem, dwa bez hamulca, tak więc wyjedzie stąd. Prawdopodobnie tu nie będzie stała, będzie stała w innym budynku, ale zobaczymy, bo ona do tej pory stała tutaj na, na tamtej ścianie. Tak więc tutaj mnie czeka ogrom teraz roboty, żeby to wszystko poprzenosić, poprzestawiać, później znowu poukładać, bo to ze ścian, to wszystko, to trzeba wszystko podkręcać, żeby nie, za, nie, za, nie zabrudzić. Stoły będą wjechane tutaj w tę część spawalni, tutaj pójdzie plandeka, będzie to zatkane, a i będzie malowane ta część. Później będzie umalowane, to stoły, stołami stąd wyjadę tu, a będzie malowane ta część. Tak więc roboty trochę jest. Dobra, kawcia tu jeszcze chyba zostało coś kawci. Jest. Ach, dobra, pyszna kawcia. Jeszcze będzie na później troszkę. Dobra, ja się biorę za tutaj za robotę, za sprzątanie, a was zapraszam, zapraszam na dalszą y, część filmiku, gdzie będzie pokazane etapy roboty. No i dobra, stoły już rozjechane. Wyczyściłem otwory szczotką drucianą na wkrętarkę. Teraz są spryskane preparatem przeciw korozji i przeciw odpryskom.
No i tu za chwilę będą wyczyszczone. No i wyjeżdżam nimi. Wyjadę, są pokrowce, ponakrywam ich i będą czekały na, na z powrotem na wjechanie, jak będzie pomalowane wszystko i wyczyszczone. A jutro wyjeżdżam z spawarkami, bo dzisiaj już jest późnawo, siedemnasta dwadzieścia pięć. Dobra, za chwilę czyszczę, czyszczę stoły i wyjeżdżam nimi. No i dobra, stoły już wytarte do sucha, zabezpieczone antyodpryskowo i antykorozyjnie. Można wrzucać pokrowce i wyjazd z nimi. I wyjazd z nimi. Dobra. Dobra, wyjeżdżamy. O, już się wieczór zrobił. No i dobra, stołami wyjechane. Sprzęt spawalniczy też już troszkę żem pozabierał. Bo najpierw będzie robione tutaj to pomieszczenie. Więc spawarki już pozabierane, tutaj poustawiane. To się ich ponakrywa tutaj folią malarską, jak będę malował tamto pomieszczenie. Tu się przywiesi plandekę, się oddzieli to pomieszczenie i będziemy działali w tym. Tylko jutro tutaj jeszcze muszę powynosić zaginarkę, tutaj jeszcze yy, gwintownicę, ramię gwintujące, prasę. No i tu jeszcze pod stołem trzeba zrobić porządek, szlifierkę, stół też zabrać. No i ogólnie ściany jeszcze. Roboty jeszcze będzie to poodkręcać wszystko. Tu ze ścian też pozabierać wszystkie klucze, piec. No i najpierw będzie robiona ta hala. Ta hala się zrobi, to z powrotem się poprzenosi sprzętu i będzie malowane to pomieszczenie.
A na końcu tutaj to pomieszczenie. No i a na samym końcu, to jak wspominałem, tutaj to. O, cały dzień, kurczę. No ale już trochę widać, zrobione. Trochę widać. Dobra, zmykam. Będzie na dzisiaj. Cześć wam. Lecę do domu.